Uważaj, to rozwalam. Zapełnij się czymś. Dobra. Czek. Albo najpierw ci to rozdupcz, a ja tu postawię tabliczkę. Tu była gildia Easy i oszust. Dobra, to drewno też się wezmę, przyda się. Co jest? Coś nazwał złoto. Idiot. O kurwa. Jest. Był tu gdzieś krzemień? No mam. Jest proszek? No to dobra. Ja chcę odpalać. Aha, no rację. Nie, mogę dźwignię przekręcić. Ty postawisz. Dobra, starczy. Ej, nas tu wyjebie potem nas. Dobra, postaw dźwignię. Ja chcę odpalać. Nie, już. A zostaw, bo to wy jeszcze do następnego pokoju będzie. Ej! Typie. Masz. Dobra. I... Dobra, czekaj, na razie to odpalę. Tak, bo to... No dobra, jebać to. <laughs> Ale po co tam... A dobra, po co tam dźwignię postawiłeś? Pokój. Ale żeś oszusta zrobił, typie, no. Wstydziłbyś się. Oszusta zrobić, no. Troll Patryk, nieładnie. A jak my zginiemy? Nie mogę spać, bo nie ma nocy. Chujstwo. Ej, czekaj. Infokosy. Aha, z lol. Jestem 19 w topce. I no wyjdziesz i... Tak, to i oni no wyjdą i będą z 30 albo 40. A, lol. Dobra! Nie chce mi się już tu czekać. No, wziąłem, wziąłem. Masz trollpadek. Starczy, wyjebaj to. I tak tu wszystko wyjebie, więc musimy gdzieś się schronić. No dobra. Kurwa. Wyjebie mu pokój nawet. 3. Potem się napiszę, bo to się zniszczy.
Dobra, ej, tu nie, bo tu musimy się schronić, typie. Ale na baza też jest TNT. Dobra, ja chcę, ja odpalam. Dobra. Idź. Ale nie, ty musisz wrócić. O kurwa. Ej! Kurwa, pół HP mi zabrało. Postaw tabliczki. Proszę. Idź tam postaw. O, ja pierdolę, ale mi im grifa zrobili. I napisz. Budować przez ile? Dobra, jebać to. Ej, ty to masz trzy tabliczki, jeszcze ci do wody rzuciłem. Gdzieś tam spadły. Wyjebało mnie za fraja. Spawn. A ja idę przetapiać tego stone'a zaraz. Jesteś oszust. Troll Patryk to oszust, ja to wiem. I to widziałem. Więc jestem głównym przykładem. Głównym przykładem. Dobra, to... Nie chcę diaksy. Za nie na razie. No ale ej, jeszcze ja dojdę i też mam dobry ranking. Ja jestem 30 chyba w topce, gracz. No ja jestem 30, no. No i co? 10 miejsc się różni. Jesteśmy obaj tacy dobrzy. Nie pisz tylko, że ty. Ej, TPA Marek.
No akceptuj mnie, szmato. Ej, jak się Puszkin tepnie, ja się tak będę ciągle mu spamić i tepać, to on mnie zaakceptuje. No, pozdrów od Zefixa. Od Gildii Easy zresztą, bo będziemy zakładać. Patrz, jak mu dojebałem, walić to. Patrz, patrz, jak mu dojebałem, walić to cię może pies. Dobra, jesteś śniadanie zjem. Dziękuję. Co? <laughs> Ty nie odpuścisz. Typie, wczoraj byłem na żniwach, nie? Znaczy, no, na pierwszych żniwach tam coś pole jedno skosiliśmy, nie? Czemu nara? Wychodzisz z serwera? <laughs> A, fuck. A tam nic nie ma, chuj masz podawać. Ej, nasza gildia będzie szósta w topce albo coś takiego. Jak nasze punkty się w dwóch połączą, to będzie 605 albo coś takiego. Nie, nie będzie. Po co? Oni nas będą bić. No mi się nie chce klepać na razie. Kto? Czemu wyszłeś?